Gruby pozostaje w temacie dyni. Ja będę kroił w paski. Upchniemy oraz naszą ostrą papryczkę. Witajcie moi mili. Gruby pozostaje w temacie dyni. Tak, mamy dalej dynię. Dzisiaj sobie zrobimy dynię marynowaną. W jaki sposób marynowaną? Na 3 sposoby. Zrobimy sobie pikantną, bo lubimy pikantną, z musztardą i ostrą papryczką. Druga będzie z czosnkiem i czerwonym pieprzem. Ocet. I trzecia z cynamonem i goździkami. I do tego jeszcze będziemy potrzebować. Tutaj mamy listki laurowe i ziele angielskie. Tu gdzieś na dole jest ziele angielskie. Do tego szklanka octu. Tutaj mam około 250 ml, znaczy miałem, teraz już troszeczkę mniej. I szklanka cukru. No i w sumie tyle. Będziemy jeszcze potrzebować dwa garnuszki do gotowania. I tak, zaczynamy od pokrojenia dyni. Kolejnym krokiem będzie pozbycie się gniazd nasiennych, tutaj tych środków. Powycinamy sobie, obierzemy i pokroimy w paseczki. I kroimy ją sobie w paseczki, w kosteczkę, jak to lubi. Ja będę kroił w paski. Dynia pokrojona, ja w międzyczasie zagotowałem sobie wodę. To jest zwykła woda z solą. I tak, wrzucamy dynię na gotującą się wodę i podgotowujemy dosłownie 2 minutki. Dynia ugotowana, więc teraz zajmiemy się naszą zalewą. Tutaj mam 1,5 litra wody, do niej trafi szklanka octu, około 250 ml, 3-4 listki laurowe, 3-4 ziela angielskie, troszkę soli oraz szklanka cukru.
Zagotujemy to sobie. I tak, dynia w słoiki i pokroimy resztę naszych dodatków. Więc pokroimy sobie teraz nasz czosnek i papryczkę i zaczniemy pakować dynię do słoików. Więc tak, dwa słoiczki, po ząbku czosnku do środka i czerwony pieprz ziarnisty. I następnie dynia, dosyć ciasno ją tam upchniemy. Do kolejnego słoika dodamy sobie tak pół łyżki cynamonu i 5-6 całych goździków. I jak poprzednio do pełna naszą dynią. I kolejna, czyli ostra. Damy dwie łyżki musztardy oraz naszą ostrą papryczkę. I jak poprzednio do pełna dynią. Nasza zalewa octowa zagotowana, więc zalejemy słoiki. I tak, zakręcamy nasze słoiczki. Odwracamy do góry dnem. Zostawiamy tak na jakieś, myślę, 10-15 minutek. I później musimy je pasteryzować. Czyli co trzeba zrobić? Duży garnek na dno. Szmatka, zimna woda, wsadzamy nasze słoje. Czekamy, aż się woda zagotuje i gotujemy przez 15 minut. I to tyle.